Tobie, Królu wieków. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swej wytrwałości.
Chwała Tobie, Słowo wieku.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do faryzeuszów: Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy, ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie i zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść, także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostają się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem 5 braci, niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych przyszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Duchu Święty Boże, przyjdź, napełnij nas swoim światłem i mocą. Otwórz nas na Twoje słowo, byśmy wydali dobre owoce tego czasu. Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, dziękuję za to zaproszenie do Waszej wspólnoty. To chyba pierwszy raz, kiedy tutaj jestem w tej kaplicy tak oficjalnie. Tematem rekolekcji tegorocznych to Eucharystia. Myślę, że już słyszeliście, że także temat roku duszpasterskiego to Eucharystia. Dokładnie Eucharystia daje życie. W kontekście tych wszystkich wydarzeń, które cały czas gdzieś mamy mocno w głowie, to hasło nabiera jakby zupełnie innego wydźwięku. Eucharystia daje życie, daje nam moc, daje siłę. Mimo że poddajemy się tym wszystkim rygorom i wymogom tego wszystkiego, to jednak właśnie w Eucharystii upatrujemy naszą nadzieję, naszą siłę. To jest ten moment, kiedy czujemy, że Pan Bóg jest bardzo blisko nas, właśnie w Eucharystii. Kiedy czasami przy moich rodzinnych spotkaniach słucham, o czym moi bliscy mówią, oczywiście komentując często niedzielną mszę świętą, tego się nie da uniknąć, no to tak przewijają się takie główne tematy. Po pierwsze, kto miał mszę, czy proboszcz, czy ten wikary, mniejszy, większy, ten gruby, ten łysy. To jest pierwsza sprawa. Druga to jest oczywiście, jakie kazanie było, czy było długie, czy krótsze. O, dzisiaj było fajnie, dzisiaj tak, a jak czasami się nie udało, to też usłyszę, że to są jakieś takie trudne rzeczy. Kolejna rzecz to jakaś taka zostająca w pamięci to informacja, co tam proboszcz w ogłoszeniach, bo to jest istotna rzecz. Proboszcz w ogłoszeniach mówił to i to i to jest ważny przekaz. No i jeszcze jedna z ostatnich rzeczy też, myślę, istotnych, to kto w kościele był. No, była ta sąsiadka, ona chora była, ale już teraz jest, dawno jej nie było, a już teraz jakoś jest. A tego jakoś tak nie widzimy, naszego sąsiada, on jakoś tak może wyjechali, może ich nie ma.
No takie informacje gdzieś się przewijają. Widzę po waszych uśmiechach, że i u was gdzieś to podobnie jest. No czyli normalna, standardowa procedura. Ale to nic złego, proszę się nie martwić, że tak jest, bo to jest ta nasza ludzka otoczka, która nam bardzo często towarzyszy. Ale chciałbym zwrócić uwagę, że Eucharystia to jednak coś więcej niż tylko te informacje, które tak na co dzień napełniają nam naszą świadomość i zostają w głowie. Eucharystia to sprawa życia i śmierci. Tak, może to brzmi tak patetycznie i górnolotnie, ale to jest sprawa życia i śmierci. Bo przecież w czasie Eucharystii jest uobecniana pamiątka śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, w której poprzez Eucharystię my mamy udział. Kiedy jesteśmy na Eucharystii, kiedy przyjmujemy Pana Jezusa do swojego serca, mamy udział właśnie w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Życia i śmierci. Eucharystia, moi drodzy, zaczyna się dużo, dużo wcześniej niż ten moment znaku krzyża i rozpoczęcia mszy świętej przy ołtarzu. Bo ona się już rozpoczyna w momencie, kiedy my się na nią wybieramy, kiedy idziemy. Jest coś takiego jak intencja mszy świętej. Ksiądz proboszcz dzisiaj przeczytał, że jest solenizantka, wszystkiego dobrego przy okazji. I to jest bardzo piękne. I to jest ta intencja, która jest zamawiana. Ale oprócz tej intencji każdy z nas przynosi na Eucharystię własną intencję. Dzisiaj, myślę, nie trudno zgadnąć, o co się modlicie, bo ja też się od rana o to modlę. I też na Eucharystii to Panu Bogu składam. To jest ta intencja moja osobista, którą czy to w modlitwie wiernych, czy potem przy różnych innych okazjach Panu Bogu składamy. A więc idąc na Eucharystię wzbudzam tą pierwszą intencję, tą pierwszą myśl, którą dzisiaj Panu Bogu przedstawię. Kiedy wchodziło się do kościoła, w waszej kaplicy jeszcze tego tak nie ma, ale czasami w starym kościele, w moim, o jak to brzmi, moim, ja jeszcze się nie umiem przyzwyczaić, ale w moim starym kościele jest kruchta, czyli ten przedsionek taki. Na pewno doskonale zdajecie sobie sprawę, zwiedzając różne kościoły, większe, mniejsze, że te kruchty, one pięknie dzisiaj tutaj wyglądają, te przedsionki. Ale nie wiem, czy wiecie, że one miały kiedyś bardzo ważne znaczenie.
Słowo kruchta, jak ktoś kojarzy ze słowem kruszeć, to bardzo dobrze kojarzy. Bo to było miejsce, w którym przebywali ludzie, którzy nie mogli uczestniczyć w Eucharystii w sposób pełny. Na przykład ci, którzy odbywali publiczną pokutę. A były takie, że ktoś za jakieś publiczne grzechy, zgorszenia, jakieś ciężkie przewinienia odbywał publiczną pokutę. Lub ci, którzy jeszcze nie zostali ochrzczeni, byli katechumenami, przygotowywali się, też byli w kruchcie. I nie stali tam po to, żeby ci, którzy wchodzili obok nich, mogli się z nich śmiać, a ty jesteś taki, a ty tam zdradziłeś żonę, a ty ukradłeś, a ty zabiłeś, a ty jeszcze coś gorszego zrobiłeś. Nie. Nie po to, żeby ich upokorzyć czy wyśmiać. Oni tam stali po to, żeby prosić o modlitwę. Każdych wchodzących do kościoła prosili, ja nie mogę wejść, pomódl się za mnie. Weź te moje intencje, te moje słabości, także mój grzech i zanieś Panu Bogu. To była właśnie taka sprawa. I ci wchodzący to właśnie robili. Później, nie wiem czy to tak, ale mniej więcej zostało tak, że w tej kruchcie przebywali ludzie, którzy żebrali, prosili o różne rzeczy, o wsparcie materialne. Ale zaczęło się od tego właśnie, od tej prośby o wsparcie duchowe. Pomódl się za mnie. Weź ten mój także ciężar, który mam i pomóż mi go nieść. I to jest też jakieś odzwierciedlenie w tej liturgii przedsoborowej. Na pewno widzieliście jakieś takie filmy, czy macie świadomość, że przed Soborem Watykańskim ksiądz odprawiał mszę świętą twarzą do tabernakulum, tyłem do ludzi. Nie dlatego, żeby też jakoś okazywać im jakieś lekceważenie, tylko miało to taki wydźwięk: ja biorę wasze grzechy, wasze sprawy, wasze trudy na plecy i Bogu je przedstawiam. Czasami to też jest tak, że w kościele siedząc jedni drugich te brzemiona nosimy. Się zastanawiamy, czemu w kościele zawsze pierwsze ławki są puste. Może dlatego, że właśnie ci, którzy nie chcą brać wszystkich spraw innych z całego kościoła. Nie, to jest taki, oczywiście taka dygresja, ale coś w tym jest, że my, modląc się za siebie wzajemnie, właśnie podejmujemy ten trud.
I tak więc w tym momencie, wchodząc w Eucharystię, wchodzimy w taką przestrzeń, która już nie jest moją sprawą, ale jest naszą sprawą. Eucharystia, celebracja Eucharystii jest sprawą wspólnoty. Jedni drugich brzemiona noście. A więc wzajemnie się wspierajmy. Nieśmy do Boga. Kiedy rozpoczynamy Eucharystię, oczywiście znakiem krzyża, odwołaniem się do Trójcy Przenajświętszej. A potem mamy akt pokutny. W pierwszej wersji aktu pokutnego, czyli w tej bardzo znanej, dzisiaj jej nie użyliśmy, ale myślę doskonale każdy z nas ją rozpoznaje, czyli kiedy wypowiadamy: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem. Spowiadam się Bogu, a w przedsoborowej wersji jeszcze było: spowiadam się Bogu, Matce Najświętszej, świętemu Janowi Chrzcicielowi i wszystkim świętym i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem. I znowu ten aspekt mszy świętej naszej, wspólnej. Popatrzcie na to w ten sposób, że grzech stał się sprawą, no niestety, publiczną, wspólną. My często myślimy, że grzech to jest moja prywatna sprawa, że to jest no, jakiś problem między mną a Panem Bogiem. I ja go rozwiązuję w sakramencie spowiedzi, pokuty, próbując pracować nad sobą i tak dalej. To nie do końca tak jest. Grzech jest sprawą naszą. Każdy grzech osłabia Kościół. To, co święty Paweł właśnie mówił, kiedy mówił, że wszyscy jesteśmy członkami tego ciała. Jeśli jeden cierpi, to współcierpią inni. Jeśli jeden się raduje, to radują się inni. W drugą stronę też to działa oczywiście. Ale właśnie chodzi o to, że spowiadam się Bogu i wam, bracia i siostry. Oskarżam siebie, że jestem słabym człowiekiem, że jestem grzesznym człowiekiem, że jestem nawet niegodnym Eucharystii, uczestniczenia w niej. I potem jest coś, co jest bardzo istotne w tym akcie pokutnym. A mianowicie po tym oskarżeniu, przyznaniu się, jest prośba o modlitwę.
Przeto proszę was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. A więc znowu jest to odwołanie się do tego wspólnotowego działania. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, o czym się oskarżamy w tym akcie pokutnym. Oskarżamy, przepraszam, to takie trudne słowo, ale chodzi o to, co sobie wypominamy. Zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Te pierwsze trzy, myślę, nie są dla nas jakieś trudne do zrozumienia czy do przyjęcia. Myśl, mowa, uczynek. Potrafilibyśmy to gdzieś zdefiniować, ale z zaniedbaniem jest kłopot. Grzech zaniedbania. W tym kontekście, co dzisiaj ksiądz proboszcz nawet przed mszą świętą mówił, to tu jest jakby pozycja do tego, ile można rzeczy zaniedbać w tym czasie. Choćby, przepraszam bardzo, ktoś zapomniał o myciu tych rąk. Przyznam się, że ja już od tego mycia to mam te ręce chyba już jakbym pranie robił codziennie. Ale chodzi o takie właśnie drobne rzeczy. One są też zaniedbaniem. Czy my się z tego spowiadamy? Czy my mamy świadomość takiego grzechu zaniedbania? Zaniedbania dobra, zaniedbania roztropności, zaniedbania troski o wspólne nasze działanie. To, myślę, jest taka zapomniana często dziedzina życia, te zaniedbania. A później ten akt bardzo stary mszy świętej, to wezwanie: Panie, zmiłuj się nad nami. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. To jest jeden z takich elementów, oczywiście to jest odwołanie do Pisma Świętego. To ma swoje źródło w Piśmie Świętym. Kiedy chory właśnie wołał: Panie, ulituj się nade mną, Panie, zmiłuj się nad nami. Ale nie tylko, bo to też jest odwołanie do pewnej tradycji rzymskiej. Nie wiem, czy wiecie, jaki był zwyczaj, kiedy cesarz podbijał ludy ościenne, państwa ościenne, to wcale ich nie niszczył. Jemu nie zależało na to, żeby podbite państwo zostało zrównane z ziemią, żeby zabić, zamordować wszystkich, bo to zupełnie byłoby jakby przeciwne idei podbijania. On podbijał to państwo, narzucał jakiegoś tam namiestnika, kogoś, kto zbierał podatki, kogoś, kto zarządzał i resztę zostawiał. Nawet zostawiał tego pobitego króla. On co tam mógł być tą królem, marionetką.
Ale musiał być jeden bardzo ważny element. Zanim oddał mu jakby z powrotem to panowanie, król musiał mu złożyć taki hołd publiczny. To było bardzo upokarzające dla władcy, bo on w Rzymie wobec wiwatujących tłumów ludzi musiał wraz z rodziną, z całym orszakiem podejść do króla, do cesarza i uklęknąć przed nim i wołać: Panie, zmiłuj się nade mną. Wołać, krzyczeć: Panie, zmiłuj się nade mną. I często taki król upokorzony oczywiście doznawał łaski cesarza i wracał do siebie. Ale to był krzyk o to, żeby Bóg, przepraszam, cesarz zmiłował się nad nim. Taki gest kciuka do góry, kciuka na dół pewno znacie z różnych filmów. No akurat jeśli chodzi o historyczne przesłanki, to było zupełnie odwrotnie, bo w tych filmach jak cesarz daje kciuk do góry, to znaczy, że uwolnić, czy jakoś tam ułaskawić, a tak naprawdę to było odwrotnie, że ten kciuk na dół pokazywał: zostawię cię przy życiu. Możesz być. Zostałeś upokorzony i możesz wracać do siebie. No ale to tylko taka historyczna ciekawostka. Tak czy inaczej ten krzyk, Panie, zmiłuj się nade mną, był istotny. I w tej liturgii chrześcijanie, którzy zobaczyli to, mówi, to jest genialne, my to bierzemy do siebie. Bo my też krzyczymy, Panie, zmiłuj się nade mną. Na początku często ten śpiew Panie, zmiłuj się nade mną wykonywano na chóry. A więc jakby jedna część mówiła, Panie, zmiłuj się nade mną, druga odpowiadała, Panie, zmiłuj się nade mną. Teraz to jest przejęte przez to, że kapłan śpiewa za pierwszym razem, ludzie odpowiadają. Tylko że czasami to jest takie, Panie, zmiłuj się nade mną, Panie, zmiłuj się nade mną. No nie, to właśnie ma być krzyk. Krzyk, który mówi, zlituj się nade mną, bo ja chcę żyć. Ja chcę być ułaskawiony. Moi drodzy, to jest ten moment, który właśnie wołania o życie. Wołania o łaskę, o moc. Ta pierwsza część mszy świętej, bo dzisiaj o tym właśnie wstępie chciałbym powiedzieć wam, kończy się modlitwą kapłana. Nazywamy ją kolektą, fachowo, liturgicznie. Ona ma taką formę, na pewno zauważyliście, kiedy kapłan mówi módlmy się, potem następuje chwila takiej refleksji, ciszy i potem wypowiada słowa.
To jest zebranie. Kolekta to inaczej zebranie. Do dzisiejszego dnia zostało nam z tego liturgicznego języka słowa kolekta. Często kolekta dzisiaj jest przeznaczona, czyli zbieranie dzisiaj jest przeznaczone na coś tam. A więc ta kolekta w mszy świętej jest zebraniem naszych modlitw. Kiedy ksiądz mówi módlmy się i ta chwila ciszy następuje, to właśnie jest ten moment, myślę, przedstawienia tej intencji. Panie Boże, ja dzisiaj przyszedłem tu po to, żeby Tobie przedstawić naszą intencję. I jeszcze przy okazji intencji chciałbym powiedzieć Wam o jednej sprawie, że nie jest dobrze, kiedy przychodzę na Eucharystię z takim tylko i wyłącznie egoistycznym podejściem do sprawy. Ja, moja rodzina. Panie Boże, daj mi zdrowie, daj moim najbliższym zdrowie, daj pracę, daj rozwiązanie trudnej mojej sytuacji, mojego problemu, problemu mojej rodziny. Nie wiem, czy chwytacie tutaj, o co mi chodzi. Moje w znaczeniu Eucharystia nie do końca się sprawdza. To nie znaczy, że nie mamy się o to modlić, tak. Tylko nie zapominajcie o tym, że jesteśmy wspólnotą. Kiedy przychodzę na mszę świętą i dzisiaj się modlimy choćby o bezpieczeństwo i zdrowie, to nie módlcie się o bezpieczeństwo i zdrowie mojej tylko rodziny, ale módlcie się o to, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni. Żeby Pan Bóg nas wszystkich od zła uchronił. Żeby nasze zdrowie zostało zachowane. Żeby nasza roztropność, powiedzmy, była większa, nie moja. Na Eucharystii jesteśmy wspólnotą i każdy element mszy świętej to podkreśla. I kolekta, którą odpowiada kapłan na początku tej części, to jest właśnie zebranie tego wszystkiego, co nasze i Bogu przedstawienie. Niech ten czas rekolekcji, przeżywania tej prawdy o Eucharystii będzie dla nas wszystkich umocnieniem. Pamiętajmy o tym, że to jest sprawa życia i śmierci, bo Eucharystia daje życie. I obyśmy zawsze pamiętali o tym, że to jest źródło naszej mocy i siły i życia. Amen.